Bóg widzi Twoje łzy, wysłucha Twoją modlitwę, przyjdzie Ci z pomocą. Zostań na chwilę. Boże, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Boże, żałuję Cię za wszystkie grzechy, które popełniłem. Proszę, oczyść mnie. Proś Boga, aby zdjął ze mnie ciężar grzechu. Pokornie proszę, abyś pobłogosławił moją rodzinę, moją pracę, moje plany i wszystkich moich przyjaciół. Daj nam zdrowe, spokojne życie i serce pełne radości. Jeśli potrzebujesz Bożego miłosierdzia i nie wstydzisz się kochać Boga, dotknij obrazka i zostaw amen. Niech Boże błogosławieństwo spłynie na Ciebie i Twoją rodzinę. Dziękuję za modlitwę ze mną. Proszę, kliknij link WhatsApp na pierwszej stronie mojego profilu, aby dołączyć do quizu katechetycznego za darmo, a kapłan będzie modlił się za Ciebie i Twoją rodzinę. Nie zapomnij zasubskrybować. Niech Bóg błogosławi tych, którzy dzielą się tą modlitwą.